Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Uncharted dwa pośród złodziei. E, jesteśmy w pociągu e, i zmagamy się tutaj z przeciwnościami losu, a przede wszystkim z pociągiem. <laughs> E, oraz z przeciwnościami losu. E, mamy do pokonania troszeczkę ludzi. E, no i idziemy do przodu, chociaż bywa, momentami bywa ciężko. No idziesz do góry. Idziesz do góry, jak mi to z bronią. Chłopaki z karabinami są, tak? Dobra. No, długo jeszcze mam w ciebie strzelać?
O, strzyżenie i golenie. Dwóch par.
<laughs> Strzyżenie i golenie. Dobre to było.
Dalej.
A tam chłopaki mają daleko. Dobra. No, ale tu, panie, po drabince do ciężkiej cholery. M cztery? No przecież można w nich strzelać i strzelać i końca nie widać, no. To jest jakieś wariactwo. Dobra, jakoś idzie. Można i tak. Oj, jeszcze gdzieś coś? Tu jeszcze. Kurde, te dziwaczne te potrafią zrobić problemy. No i się kurna... Okej, tu się udało. No już, ruszaj się, ruszaj, Mieczysław. Tankujemy oczywiście.
Oj, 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 panie, ale ty się organizuj troszeczkę. Skąd tutaj karabin się wziął? Ej, teraz tędy? No dobra. Okej, standardowo, standardowo kłódeczka. No dobra. Aha, ja mam teraz... No patrz, myślałem, że tu będzie jakaś cutscenka, a tu się kamera przestawiła. A tu się zwyczajnie przestawiła kamera. I powstała z tego jedna wielka dupa. Oj, o proszę bardzo, skarb. Jakiś pierścień. Dobra.
Cholera. Muszę znaleźć inne.
Inne przejście? Serio? Tędy do góry. Dobrze. A to wychodzi, że tędy do góry trzeba. No nie? Do góry jednak nie? O rany boskie. Okej, wychodzi na to, że w tym momencie znajdziemy się w pociągu.
Chodzić! Załatwić go! Nadchodzą.
Kto, kurna, kto, jaki, dlaczego i po co?
No dawajcie!
To jakiś, kurde, był pan, bardziej pancerny kolega. Granat się przyda. Amunicja się przyda. Co mamy dalej? Okej. W miarę poszło. Dlaczego nie mogłem w niego trafić? Powiedzcie mi, dlaczego nie mogłem w niego trafić? Bo ja nie rozumiem.
No i przecież ja w niego cały czas strzelam, a on nawet nie drgnie, to jest... Ekspert od strzałów w głowie. Nie wiem, o co chodzi, ale się udało. No przecież jestem na zakręcie i ja w niego nie mogę strzelić, a on we mnie może. No jakaś kurna parodia gry. No to jest parodia gry, naprawdę. I nie mam amunicji. M cztery. Czy ja się mogę cofnąć? Żeby sobie pozbierać amunicję? Okej, tu mogę sobie odstrzelić kłódeczkę. Więc może mogę się i cofnąć. A K czterdzieści siedem. No nie urządza mnie to. A przecież tu było pełno M cztery. Nie rozumiem. Nie... Było pełno M cztery, raptem kurna nie ma. Dobra, trudno. Idziemy z tym, co mamy. Będzie bieda, coś czuję. O rany boskie.
Ten pociąg jedzie i jedzie! Załatwić go! No nie, znów ten mutant.
No, trzeba się podleczyć troszeczkę, dobra. Pytanie, jak to kurna dziadostwo pancerne pokonać? Coś tu było. Nie, to tak nie zadziała? To jak? To jak? No przecież... Dobra, zakombinujemy inaczej w takim układzie. Kurde. Tego, tego czegoś się nie da pokonać przecież. Ja, ja nie mogę tam przeskoczyć. Chyba nie mogę, no. No próbowałem, wskazówka. Strzel w klamry. A, to taki bajer. No do góry, pacanie zasrany.
Przyślijcie śmigłowiec!
Choć dobrze, że śmigłowiec jest. Będzie orka.
Cholera, znowu ty!
Będzie orka po... Orka na ugorze ze śmigłowcem. No! No do góry, kur... Gdzie?
Nie cierpię śmigłowców!
O, o, amunicja. Amunicję zbieramy, bo warto. Jeszcze gdzieś? Okej, to tu była... To tu było sporo do zatankowania.
No powiedzcie, jak ja mam niby zdjąć hello?
Może tym?
Gwałt się gwałtem odciska!
Czy amunicja mi się kończy? Nie kończy mi się. Dobra, nie mam licznika amunicji.
Oj, niedobrze!
Oh. Jeszcze raz. Szlak by cię trafił. Ja cię nie mogę trafić, ty. Jak mam to gówno zastrzelić? Przecież no to jest...
Lepiej je rozwalę.
Zniszcz nadlatujące pociski i śmigłowiec. No wiem, że mam zniszczyć śmigłowiec.
Juhuhuhu!
Dobra, to pierzemy non stop.
Miłego spadania, dupku! Ach, ale mam go dość! Kryć się!
Dobra, jeszcze chyba tam na górze został koleś. Ale ręki sobie nie dam uciąć. Tu znowu A K.
Chloe nie może być za daleko. Dość! Przeze mnie nie przejdziesz! Teraz przejdę przez ciebie!
No i co jest? Nie mogłem rzucić granatem. Co za gówno.
Nie! Dość! Pokaż się!
Nie, nie to!
No! No ej! Co tu się kurwa wyczynia? <laughs> Zginąłem od stania. Zginąłem stojąc. Zginąłem po... Nie, na, nawet nie wiem, jak to ująć. No przecież... No i nie mogę się schować.
Pokaż się! Tchórz! Nie, nie to! A, poczujesz to rankiem.
Co ja tu... Co tu się dzieje? Kurna, przecież ta kamera mi sama coś robi. Ja nie, nie wiem, co tu się dzieje. Kurwa mać! No, chuj by to jasny pogody dzień, no naprawdę.
Dość!
No.
Pokaż się!
I, i dlaczego ten trzeci granat nie zadziałał? Kurwa, tu działa wszystko jak chce, naprawdę, to, to działa jak chce.
Dość!
Ja się nie mogę ruszyć! O co tu chodzi?
Tylko na tyle cię stać!
Ja nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. No nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem.
To moje frajerze. Dobra. <laughs> Znowu mi uratowałeś tyłek. Nic ci nie jest.
Wysiadaj z pociągu, Nate.
O czym ty mówisz? Masz pojęcie, przez co przeszedłem?
Nie prosiłam, żebyś zgrywał bohatera.
Chloe, przestań, nie mamy na to czasu.
Owszem, więc wysiadaj z pociągu, dopóki jeszcze możesz.
Mam cię zostawić z nimi?
Dokonałeś wyboru, Nate.
A czego niby oczekiwałaś?
Jak to czego? Że będziesz mnie osłaniał?
I tak było!
Jak mogłeś mnie bronić, targając dwie osoby?
Dobra, powodzenia z Flynnem. Pasujecie do siebie. Naprawdę nie mogę wierzyć.
Nie wiesz, kiedy dać sobie spokój. I co? Żadnych kąśliwych uwag? Nic mądrego do powiedzenia?
Nie.
O nie, tym razem nie!
Stój! Wypuść go!
Zakończcie jego cierpienia!
No i co?
Teraz albo nigdy.
Nie mówcie, że mam to ogrywać jeszcze raz od początku.
Jasne. Zostań bohaterem. Uratuj Chloe. Genialnie.
Serio? Gramy od początku to, co grałem... To, co grałem wcześniej kiedyś. Na początku gry. Jeszcze żeby to miało jakikolwiek sens. Jeszcze żeby mógł cokolwiek zrobić.
Co ja sobie myślałem?
Tu się stero... No, no to jest wariactwo. To jest... To jest czysta komedia, no. Po, dlaczego?
Może łatwiej byłoby się puścić.
Dlaczego mam jeszcze raz rozgrywać to samo, co już rozgrywałem? No przecież to jest bez sensu.
No naprawdę. Daj spokój. Musiałem być wielkim bohaterem.
O rany boskie.
Wow, wow!
Debil.
No rusz się.
Kiedyś robili lepsze wagony.
O, jeszcze żeby ta kamera chodziła tak jak należy, to może coś by z tego było.
Cholera. Co jeszcze może pójść nie tak?
Czego ja tu nie rozumiem? Czego ja tutaj nie rozumiem? No przecież...
Ten chyba wytrzyma. Jezu, ale mam dość tej wspinaczki. To nie był dobry znak.
No przecież ja pierdolę.
Cholera!
No. No.
Terra firma.
Cholera. Do roboty.
No i... Znowu nie mam, znowu nie mam broni. Broni, amunicji, granatów, znowu nie mam nic. Co za cyrk! Co to jest za cyrk, to przechodzi ludzkie pojęcie, no. Aaaa. Dobra, słuchajcie. Yy, zakończymy sobie tutaj odcinek. Nie wiem, jaki on wyjdzie długi. Nie mam pojęcia. Tu sobie zakończymy i będziemy się... Będziemy się w następnym odcinku lali z chłopakami tutaj, że tak powiem, na śniegu, na lodzie. Ech. Także, yy, także ten. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.